Witajcie moi kochani, mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie, bo siedzę idealnie nad głośnikiem. E, już pewnie po tytule widzicie, gdzie jedziemy, ale wam potem opowiem ze szczegółami. Właśnie przyjechaliśmy do Maczka na śniadanie, które kocham i zaraz wam pokażę co. Jak wracaliśmy z Zanzibaru, to po raz pierwszy wzięłam sobie McMuffina z rzodkiewką, e, znaczy z twarożkiem i z rukolą i to jest po prostu tak pyszne. To jest, słuchajcie, najlepsza kanapka w Maku ze wszystkich. Tu kawusia. Tak można zaczynać dzień z makiem. Kawusia w dłoń i jedziemy dalej, bo mamy dzisiaj trochę kilometrów do pokonania. Okay, so... Przyjechaliśmy na miejsce. Jesteśmy bardzo daleko, widać góry, więc no kawał musieliśmy przyjechać. Ja odstawiłam Mikiego na spotkanie i mam teraz godzinę wolnego i muszę kupić coś na śniadanie, ponieważ tak jak się domyślacie, mamy yy, apartament w Sky Towerze na dzisiejszą noc i no nie ma śniadania, no bo jest to apartament. <laughs> Rano już nam się nie chce jechać do centrum na śniadanie nigdzie, więc po prostu zrobię nam na miejscu, bo rano też musimy wyjeżdżać dosyć tak prężnie. No, więc mam przed sobą Aldi, jeszcze nigdy nie byłam w tym sklepie, także idę poszerzać swoje horyzonty. A muszę kupić same potrzebne rzeczy, czyli masło, czekoladki, tampony, <laughs> wiecie, takie rzeczy pierwszej potrzeby, totalnie. Dojeżdżamy już do Wrocka, patrzcie, tam jest nasze miejsce noclegowe. Ale najpierw jedziemy na obiadek do tajskiej restauracji, bo mamy dwunastą trzydzieści. No, a wstaliśmy o szóstej, także obiadek o dwunastej trzydzieści, trzynastej może być. Prawie siedem godzin w podróży. Patrzcie w ogóle, jaki słodki nasz szczurek. To ja zamawiam? Pad thaia z wołowiną. Jest tutaj mega dobry. Że konkret to mało powiedziane w sumie. To jest gigantyczne.
Chcesz jakąś kawkę na start?
No Mikusiek załatwi, to nie ma lipy, no nie ma no. Moi drodzy, patrzcie. Sypialnia, łoże, sauna, mła. Lecimy dalej. Kuchnia wielka. Mój piękny Miko, zadowolony ze swojego wyboru.
Tak. Telewizor jest za daleko trochę. Nie będę bez
Proszę. Jest idealna pogoda na Skytower. Wszystko pięknie widać. W ogóle byliśmy kiedyś tak wysoko? Chyba nie.
Chyba nie, zawsze tak koło dwudziestego któregoś.
Chyba trzydzieste siódme było najwyżej. No, a teraz jesteśmy na trzydziestym dziewiątym i patrzcie, jaki widok. A ten punkt widokowy, on jest chyba czterdzieste drugie, coś takiego? Czy trzydziesty dziewiąty? Nie, my jesteśmy na trzydziestym dziewiątym. To nie wiem. W każdym bądź razie apartament jest super. Jesteś cudowny, że mnie zabierasz w takie piękne miejsca, wiesz?
Wiem.
<laughs> Kto ma takiego super chłopaka? No muano, no co no. Możecie jedynie pozazdrościć. Drugiego takiego nie ma. I łazieneczka elegancyjska. Mam na sobie tą brązową sukienkę z Zary, ale powiem wam, że ona jest tak denerwująca przez to tutaj. Nie sądziłam, że tak mnie to będzie irytować, no ale jest ładna, więc można wybaczyć. A jedzonko, na którym byliśmy, było bardzo smaczne. Była to restauracja Wutai, już kiedyś zamawialiśmy właśnie tutaj do Sky Towera yy, na dowóz i też było bardzo dobre. A wieczorem chyba jeszcze gdzieś pójdziemy. Nie wiem, czy na jedzenie, czy na drineczkowanie. W każdym bądź razie raczej wyjdziemy, bo my bardzo lubimy tutaj chodzić po wrocławskim Starym Mieście. Ale faktycznie telewizornia trochę za mała. Nie?
Trochę tak, no.
Za mała, bo za daleko.
Z wadą wzroku na pewno.
No. Hotel Paradise odpalaj. Z miłym towarzystwem. My ogólnie jesteśmy fanami hotelu Paradise i innych takich, wiecie, mało ambitnych treści. I moją ulubioną postacią jest Bartek, ponieważ jest mega niestabilny, ale przez to robi content i jest zabawnie. Natomiast obawiam się, że jego dni są policzone. Kogo byś chciał wyrzucić?
Luizę bardzo chętnie wypierdolił.
Czyli partnerka Bartka, no. Cieszysz?
Daj żyć, kobieto.
Słucham?
Daj żyć.
Odpadła e, zgodnie z błaganiami mojego Mikula Luiza, ale odpadła też nasza ulubiona uczestniczka, więc no trochę słaba sytuacja. Wasze zdrowie, milusińscy. Kupiłam wino w Aldi. Ogólnie Aldi nie będzie moim ulubionym sklepie, sklepem, bo to jest takie, takie netto, wiecie, takie wszystko i nic. Takie... No kwaśnica trochę, no. <laughs> Ale no cóż. Uwielbiam patrzeć na te bloki. O, na tego na przykład.
Piątka.
Fallus, fallus go nazywam.
Fallus?
<laughs> No.
Dlaczego fallus?
No bo jest fallowaty. A wiesz co to fallus?
Nie wiem co to, więc to falus.
No.
Ale nie przez dwa L.
Ale to ja chyba myślę o tym przez jedno L.
To czemu mówisz fallus?
No bo myślałam, że jest przez dwa L. A jest przez jedno?
To mi się wydaje, no. Spolszczyłem to przynajmniej.
W ogóle ja miałam przed chwilą taką rozkminę, że mega lubię tu przyjeżdżać. To miejsce jest piękne, ale nie mogłabym tutaj mieszkać z tego względu, że ten budynek jest jeden taki jedyny w, we Wrocławiu i wiecie, jesteście po prostu nad wszystkimi innymi ludźmi i to jest takie mega dziwne uczucie, że jesteście tacy odklejeni od świata, <laughs> że, że nie ma nikogo obok was, nie? I na przykład jak byliśmy w Dubaju, byliśmy w Dubaju, to byliśmy na tym samym piętrze, bo to też było trzydzieste dziewiąte piętro. I w ogóle wyobraźcie sobie, że my tam mieliśmy balkon. Balkon na trzydziestym dziewiątym piętrze, to w ogóle w, Pol- w Europie w ogóle nie ma mowy o czymś takim. No ale tam było. Mm, od razu powiem, że barierka też nie była zbyt bezpieczna. Tak więc yy, no Miki jak wychodził na ten balkon, to miał trochę miękko. Ale no tak, mieliśmy balkon, więc mogliśmy sobie zażyć tego świeżego powietrza, posłuchać dźwięków miasta i czuliśmy się bardziej, wiecie, z ludźmi, to raz, a dwa, tam było więcej tych budynków, tam było, tam była gęsta zabudowa tych budynków i nie byliśmy sami. Byliśmy tak blisko z innymi, <laughs> a tutaj jest tak, mm, no nie wiem, dla mnie mało komfortowo i nie mogłabym tu mieszkać. Co nie zmienia oczywiście faktu, że bardzo lubię tutaj przyjeżdżać i spędzać czas, ale, ale wiecie, nie za często, nie za często. My tutaj chyba jesteśmy z piąty albo szósty raz, zawsze w innym apartamencie, ale no z każdym kolejnym razem ta ekscytacja jest coraz mniejsza. Już ostatnio mieliśmy taki troszeczkę, tak nam się troszeczkę przejadło, a teraz już dłuższy czas nie byliśmy, ostatni raz tu byliśmy w październiku, mamy marzec, <laughs> więc trochę czasu minęło i yy, no jest ładna pogoda, więc naprawdę fajnie się tutaj siedzi i każdemu polecam, jeżeli yy, macie ochotę przyjechać do Wrocławia i szukacie noclegu, mm, no to taki nocleg z wyższej półki to, to polecam bardzo. Konturówka to jest Paxiu z konturowni, jakby ktoś pytał. W ogóle patrzcie, jaki przede mną jest ładny kościółek. Wygląda jak kościół na wyspie. A my czekamy na zachód słońca. Obejrzymy go sobie z góry. Yy, idealnie teraz mamy apartament właśnie od strony zachodu, więc super, bo chyba, chyba wcześniej ani razu nie mieliśmy apartamentu od tej strony, tylko zawsze od drugiej. Ym, więc obejrzymy sobie zachód słońca, potem pójdziemy na miasto, a po mieście sobie wskoczymy do tej wspaniałej sauny, która w sumie była niespodzianką, bo nie wiedzieliśmy, że będziemy mieli saunę w pokoju, więc super. Psik, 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 psik. Ale ładne światło różowe. I zaraz do sypialni. Wow. Wow.
Ujebana bluzę, wiesz?
Słucham?
Mam ujebaną bluzę mocno.
Jedziemy jeść. Patrzcie, jakie piękne światło.
A tam, tam, tam.
No ja wiem, widziałam, nagrywałam. Idę po telefon. Jedziemy na miasto, coś zjeść. I czajcie, że burgera.
Burgera.
I czajcie, że Witold tam zamówił Bolta. No to jest po prostu złoty chłopak.
Ma kody do gry. Kody na Bolta ma.
I zamówił nam Bolta, to jest, słuchajcie, prawdziwa przyjaźń, naprawdę. Pozdrowienia dla Witolda i Dominiki.
Co ty chcesz?
Jak się, kochanie, czujesz jadąc yy, przejazdem sponsorowanym przez Witolda?
Najlepiej.
Bardzo dobrze się z panem jedzie. Kusi jest trochę przypałowanie.
Przejechaliśmy
Przyjechaliśmy sto metrów i ja powiedziałam panu, że dobrze się z nim jedzie. No ale to jest komplement.
Ja taki losowy.
Powinien, <laughs> Powinien się ucieszyć.
Tak.
Ale tak trochę mnie zbył. Tak by no, w ogóle nie wziął sobie to do serca. A za nami jest hotel, w którym również byliśmy jakiś czas temu. Monopol. I również w nim było bardzo fajnie. To jest Lamania na przykład. Ale na Lamanie jakiś czas temu się obraziłam. I...
Kiedy?
No odkąd się dowiedziałam, że... Nie wiem, czy mogę to wstawić, chyba średnio.
Nie wiem.
W każdym razie obraziłam się na Lamanie. Ten hotel był bardzo fajny i miał bardzo dobre śniadania. Powiedz, nie? Śniadanka były sztos.
Tak, plus jeden.
No i jest mega blisko rynku. A Skytower niestety, no trzeba dojechać sobie Boltem, tudzież Uberem. Ale jesteśmy Team Bolt, prawda? No bo Witold nam zamówił przejazd, więc pozdro dla Witolda i Dominiki ponownie. Mój chłopak mnie nie kocha, ponieważ chciałam iść na burgery, a on mnie zabrał na smażony ser. No dobra, racja, nie mogę być toksyczna.
Właśnie.
Nie mogę być toksyczna i ograniczać jego wyborów. I mówię to z pełną świadomością i szczerością, że muszę wspierać swojego mężczyznę w jego pragnieniach i wyborach.
Tak. Ja znoszę twoje humorki.
On poszedł ze mną na tajskie, to ja pójdę na czeskie, no. Jestem ukontentowana.
Trudno.
<laughs> Rozkrój go.
Sam rozkrajam.
No, nie ciągnie się tak fajnie. Ale oceń w smaku. Ty jesteś degustatorem.
Elegancyjski.
Elegancyjski. Spójrzcie, jaki to jest widok piękny. No warto tu przyjechać. Chociaż raz.
No pokaż dla widza bardziej tam, a nie mnie już chcesz pokazywać.
<laughs>
Ale nie interesuje ja, tylko widoczek.
Patrzcie. Jeszcze wam pokażę widok, jaki będziemy mieli w saunie. No nie no. No miazga. Z widokiem na Wrocław. Czy może być piękniej? No może, no. No nie ukrywam, że jakbym bo ja była tam jeszcze tam w tym oknie, no to mogłoby być piękniej, ale że jest ciemno, no to niestety nie ujrzycie tego. Czy ja się z wami żegnam i życzę wam dobranoc? Chyba tak, chyba się widzimy rano. Dzień dobry moi mili, witam się z wami rano. Zrobiłam sobie już makijaż i chciałam wam się pochwalić moją piękną opaską z Primarka, która kosztowała cztery pięćdziesiąt. Także jeżeli macie w swoim mieście Primark, to idźcie po tą opaskę, bo to są takie, wiecie, mega przydatne rzeczy za małe pieniądze.
Pogoda aż się prosi o spacerek i śniadanko na mieście, ale, ale nie tym razem. Miki coś sobie robi na laptopie, a ja sobie usiądę i będę się delektować kawusią.
Posłuchaj, to nie czas.
My już wyszliśmy z apartamentu, jest za nami. Eee, I jedziemy jeszcze po takiego jednego ancymona we Wrocławiu i wracamy do Kalisza. A z Kalisza jedziemy na święta, także wydaje mi się, że kończę ten film. Zobaczymy. W każdym bądź razie, jeśli go nie będę kontynuować, to żegnam się z wami. Dziękuję, że byliście w tym filmie. Zapraszam na mojego Instagramka tutaj i widzimy się kolejnym razem. Pa, pa!